Cześć, tu Kosmita.
I ja.
Dzisiaj będziemy robić maksy na klatę.
I tylko na klatę.
Tylko na klatę, bo więcej nie możemy zrobić. Na rozgrzewkę 27 kg.
Jest strajk.
Max zaczyna.
Jest.
Właśnie, patrzcie, patrzcie. Jesteśmy podczas strajku w kamerowskich piecach przeciwko panelom.
My też pójdziemy.
My też pójdziemy później.
Nic nie szanuję.
Idą z panelami.
Telefon spadnie.
Tam się prezentuje cały blok. O kurde. Dobra, bo jak telefon by spadnie, to nie będzie.
Jednak nie prezentuje się.
Max, przed rozgrzewką cel na dziś, ile chcesz wycisnąć?
60.
No ja 50, dobra, lecisz rozgrzewkę.
60 groszy.
Podczas gdy on się rozgrzewa, ja chciałbym jeszcze wszystkich zaprosić na moją i Meksykaną piosenkę Meksykański gnój, wbijajcie. Właśnie leci tu w tle.
Ci tyle powtórzeń to cardio jest.
Teraz ja zrobię parę powtórzeń.
Teraz ty zrobisz.
Ile teraz zakładamy?
4 dychy.
Teraz 4 dychy zakładamy. Teraz 40 polskich hipopotamów, ja zaczynam.
Ty wróciłeś już.
Max!
Kuba, chodź, idziemy do mamy. Już go ciśnie.
Ty, ciśnie to co innego.
Odsuń się.
Krecik puka.
Kuba, przez...
Proszę się nie śmiać z innych osób. Ach, mocne powtórzenie, dawaj, jeszcze jedno. A, dobrze, dobrze. Czekaj.
Straszny Tomasz.
Trochę ciemno jest, 45 kg.
Prąd wywaliło.
Prąd wywaliło w kamerowskich piecach. Dawaj. Tu często prąd wywala.
Przez te panele, jak nic.
Nie, pamiętajcie, stop panelu w kamerowskich piecach. Dawaj. Raz.
Jeszcze jedno.
Jeszcze jedno, dawaj. Dobrze, wzorowo, kurde.
Teraz Rafał zaprezentuje swoje umiejętności.
Nie, to już się wytnę.
Ciężary same się nie wyciska.
Mocne jedno powtórzenie. Pozdrawiam Meksykano, żabę, Arturosa, greckiego <laughs> pedała i Ordona.
Polish Power.
Jedno mocne powtórzenie, lecimy.
Wyciągnąć ci? Nie.
Siła jest. Łapa.
Ciężar nie waży.
Ciężar musi być ciężki, pamiętajcie. A, jeszcze. Albo jednak nie.
Albo
Czekaj, muszę dobra. Dobra, Max wyciska 50 kg.
Mi wystarczy jeden powtórzenie.
50 kg, dawaj.
Ja dwa chcę. Czekaj.
No dawaj szybko, czasu nie ma.
Jo.
Dobrze, dobrze.
Zostaw.
Jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Nie.
Nie?
Nie, mi serce bolą już.
Dobra, musi lecieć git.
To wszystko wina Odi Didi Dun.
Jeszcze trochę do tyłu. Teraz ja 50 kg. Udididun, meksykański gnój, lecimy.
Ciągnąć?
Nie, sam wyciągnę. Jest! Kurde mać! <laughs> Poszło! Kurde! Poszło je! Ale ile on waży, ile ja? Nie, i to serio.
No. Oddaj mojego lemona demona.
Po 50 kg aż muszę sobie łyknąć lemon fantę, lecimy. <laughs> Jak soda na chybi, nie, dobra. Poczekamy się ostudzi i łykamy. Ścisz trochę. Ciutko mnie ścisz. Dobra.
Masz flugu.
O. Zanim zobaczymy, czy robi wrażenie.
Jednak nie przeżyję.
Strasznie lemonowe.
Jednak nie przeżyję.
Chcesz łyka?
Nie.
Czuć smak zwycięstwa. Po pokonaniu tej sztangi, kurde!
To się.
Dobra, trzeci łyczek i teraz on wyciska. Ile wyciskasz teraz? 55?
No dobra.
Super.
Super. Jestem zadowolony.
Pozdrawiam cały świat. Pozdrawiam.
Panele. On mnie bije.
Nie biję nikogo. Teraz Max wyciska.
Witam u majora.
Dawaj.
Czekaj, jak to było?
Fun,
Fünf und 20. 50.
fun, fun,
Dobra, po polsku będzie 55 kg.
Kilogramów. Plecy Milian wyciska, lecimy.
Na jeden.
Czekaj, dowieszę ci z pseudonim szczęścia, dobra, dawaj.
Nie. No, bo wycisnąłeś 50 kilo.
No, dawaj, wyciskaj.
Bo cię zatupię.
Ej! Wyciskaj.
O nie.
<laughs> Dobra, cicho, bo widz.
No dobra.
<laughs> Dobra, wyciskaj. Wyciskaj, bo.
Dobra.
<laughs>
Uciekaj.
Dobra.
Pójdziesz sobie.
Dobra, wyciskaj. Dobra, ci klepnę.
Nie dotykaj.
Dobra, rozjem.
Idę do mamy.
Wyciskaj, bo.
Bo pójdę do mamy. Kuba, chodź.
Dobra. Powiedz od nowa, ile jest kilo.
Fünf. Fünf. O. Fünf to.
25
25 kilogramów.
50 kg, 55 kg lecimy.
No, lecimy. Odlatujemy.
Dobra.
Z o t d nie wiem.
<laughs> Dobra. Podnieś go! Dobra, wyciskaj.
Prawie kamerę zabił.
Dobra. Lekko.
Jeszcze jeden, puść.
Jeszcze jeden?
Nie, połóż.
Jeszcze jeden jednak nie jeden.
Nie poszło na dwa.
Ile teraz, Max, zakładasz?
Czekaj, muszę pomyśleć. 50.
58.
Acht! On. Nie, czekaj.
58, 58 kg.
Ach, 50.
Udin, din, din, dun, ma din, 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 dun. Chciałbym powiedzieć, że na koniec podałem jeszcze wagi użytkowników. Tak więc co, wyciskamy.
Tu jest 58.
Dawaj, wyciskaj.
I z tym ciężarem lecę. Tańczę cały czas lecę.
Dawaj. Musi być udin, din, dun, symbol szczęścia.
Ja, bo poszło 50. Ja się muszę nastawić psychicznie.
Dasz radę to, dawaj to! To tylko 58 kg.
Nie. Taki fun.
Jaka motywacja? Nie ma żadnej motywacji, to trzeba tak.
No to.
Kurde, jak ja 50, tak, lekko.
No tak? Max, weź! <laughs>
Marzenia trzeba spełniać, dążyć do nich. Tak samo jak ja wycisnąłem 50 kg. Rok temu ja słaby byłem.
A co było na strychu?
Rok temu co myśleliście, że ja wyciskałem 50? Samo się nie wycisnęło, sam sobie wypracowałem to 50 kg.
Ja pisę masz.
Sam pracowałem nocami, etatami, dniami, nocami.
Ja. No, pełny etat był.
Sam <laughs> ćwiczyłem na siłowni i wypracowałem sobie sukces w postaci
I mamie na nerwach.
50 kg. Tak więc teraz on pokaże, jak sobie sukces wypracował. 58 kg. Zaczynaj.
Wyciągnij. Wyciągnij.
I pamiętajcie, jak nie chcecie być słabi, nie bądźcie <laughs> słabi.
No słyszysz mnie? Jak chcecie być silni, bądźcie silni.
Ważny cytat, zapiszcie sobie go. Jak nie chcecie być słabi, nie bądźcie słabi.
No właśnie. Jak chcecie być silni, bądźcie silni.
Wyciskaj. Dawaj, dawaj! Dobrze! <laughs>
Jest! Gagi, gagi, gagi!
Tak się spełnia marzenia. Tak się marzenia spełnia. <laughs>
Chcecie być silni, nie bądźcie.
Bądźcie silni, pracujcie, spełniajcie marzenia, pracujcie, czerpcie z życia zabawę.
No i tego.
Bądźcie lepsi, stajcie się lepsi, bądźcie silniejsi, mocniejsi, jak moja łapa. <laughs> No.
No i cześć.
Pozdrawiam, Kosmita. No dawaj.
Cześć. Tu są niepodbite
Ciężary,
ciężary, których
sexen, kilogramów, czyli 60.
no
Oczywiście o din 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 dun, ma din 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 dun.
jak nie pójdzie, to mnie nie hejtujcie. Jak pójdzie, to mnie nie hejtuj.
Dokładnie. Kogo chcesz pozdrowić przed wyciśnięciem tego? Polish Power.
Polish Power.
Kogoś jeszcze?
Nie, chyba. Ciebie.
Dzięki. Dzięki.
Babkę Jankę.
No powiedz no.
Babcię Jankę. I to oponenta, co żyje na Słonecznej.
Dokładnie.
Adresu nie podam, bo go nawiedzicie jakby.
<laughs> Dobra, wyciskaj. Pamiętaj o zakładzie, co będziemy oglądać, jak tego nie wyjdzie.
O, dobra.
Dawaj, walnąć jeszcze?
Nie.
Lekko?
Nie, bo cię tupnę.
No dobra, wyciskaj. O dyn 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 dun, ma dyn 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 dun.
To lekkie, to jest...
Czekaj, czekaj, ci puszczę coś jeszcze.
To jest taka kategoria. Nie no, to jest lekkie, zobacz.
Nie rób tak. To się wytnie.
Nie, to się nie wytnie. Lecisz do domu.
Czekaj. Beat jeszcze puściłem, lecimy. Dawaj.
Nie bij mnie.
Dawaj.
Ciągnij.
Góra!
Trochę, jak widzicie, no nie poszło.
Jak widzicie, nie poszło. Kurde, co to było?
Tam się przestraszyłem, że hej. Nie no, nie poszło. Więc
Kiedy następnym razem to wyciśniesz?
jak przyjdzie czas.
Czyli?
Nie wiem. Ale kiedyś pójdzie, tak?
Czekaj jeszcze, nie? Waga plecy Miliana, dawaj.
Ja nie wchodzę, bo mnie hejtować.
Uwaga.
No.
59,5 kg.
I pół kilograma. Rafał mówi, że chce.
Idź tam, nagrywaj tam lepszy kadry. Ale tak mnie też nagrywaj.
Teraz ja wejdę. <laughs> Jest.
Patrz wagę. 53,2 kg.
Kilograma polskiego.
Tak więc takim oto akcentem kończymy ten odcinek.
No. Cześć.
Do następnego odcinka.
Jak będzie.
Nara.
Nara.